Dzisiaj zastanawiamy się, czy najtańszy Mercedes to ciągle Mercedes. No dobra, może nie Mercedes, ale wiecie, o co chodzi w tym porównaniu. Mam przed sobą najtańszą współczesną Roombę, a to słowo współczesna jest bardzo istotne. Dlaczego? Dlatego, że uwaga, Roomba zrozumiała, może po czasie, ale zrozumiała, że jest troszeczkę z tyłu za konkurencją i w końcu w najtańszej wersji znajdziemy lidara. Jak to wygląda w praktyce? Przekonamy się. Pewnie zwróciliście uwagę, że to pudełko po Roombie było podejrzanie małe i taka też jest ta Roomba. Ja Wam pokażę teraz, jak wygląda sam robot. Robot jak robot, ale jak wygląda sama stacja i ze stacją, uwaga, to jest stacja tej wielkości, jest naprawdę kompaktowa, mała i fajnie wykonana. Ma drobną niespodziankę w sobie, o której za chwilę, ale ta stacja potrafi nam opróżnić odkurzacz. Dlaczego? To jest wersja combo, to znaczy taka, która tą stację jest wyposażona, bo najtańszy sprzęt iRobota na dzisiaj, czyli 105, bez tej stacji kosztuje mniej niż 1000 zł. Z tą stacją dzisiaj około 1250, bo za tyle to urządzenie znalazłem, a według producenta mamy ponad 2 miesiące spokoju dzięki tej stacji, bo ona przez tyle może uzupełniać worek na kurz. Robimy jeden delikatny ruch, uchylamy wieko. To wieko, jak zapewne widzicie, ma taką dziwną fakturę. Ono jest takie chropowate, no i moim zdaniem jest to coś, co będzie się podobało wielu osobom. W środku co znajdziemy? No, tajemnicy Wam zbyt wielkiej nie zdradzę, jeżeli zauważycie, że będzie tutaj worek na nasze nieczystości. On wygląda tak i jest wielorazowy, a z drugiej strony będzie tak sprytnie ukryta szczoteczka, która nam się przyda do usuwania włosów ze szczotki głównej w samym robocie. Jak w praktyce działa ta stacja? Bardzo prosto. Robot sobie podjeżdża, tutaj ma piny ładujące, widzicie? O te, które tak się fajnie wsuwają i uzupełnia dzięki nim energię. Natomiast tutaj ten otwór przypominający czeluść obcego, tego małego obcego, tutaj po zadokowaniu kurz jest po prostu odsysany. Owszem, stacja jest głośna, ale ten hałas, jaki generuje, trwa dosłownie 5 do 10 sekund, po czym robot jest po prostu czysty i niczego nam nie rozsiewa. Podoba mi się to. I ta stacja podoba mi się chyba nawet bardziej niż sam robot, ale o tym za chwilę. Teraz czas na samego robota. Ten robot nie tylko dla fanów Roomby nie będzie wyglądał jakoś rewolucyjnie, ale bynajmniej o rewolucję tutaj nie chodzi.
Co znajdziemy na pokładzie? Przede wszystkim coś, co sprawia, że od razu widzimy, że ta Roomba jest nowoczesna, z tego drugiego sortu, nowego sortu. Mamy wieżyczkę z lidarem. Tak, w końcu pojawił się lidar, który sprawia, że urządzenie pracuje sprawniej, aczkolwiek do algorytmów troszkę mógłbym się przyczepić, ale to będę za chwilę kontynuował. Mamy klasyczną szczoteczkę, która nam boki zagarnia. Ją też łatwo z włosów ewentualnie jest wyczyścić. Natomiast tutaj pod spodem znajdziemy szczotkę, która nie jest tylko gumowana. Ja Wam ją zaraz pokażę. Tutaj zobaczcie. Ja troszeczkę i tak tą szczotkę wyczyściłem, a włosów całkiem sporo na niej znajdziecie, oczywiście nie moich. To, co jest kluczowe, to fakt, że jest tutaj jedna część z gumy i jest przeplatana przez część takiego włosia. W praktyce działa to nieźle, ale od razu zdradzam Wam kolejny sekret. Moc tego odkurzacza w porównaniu do topowych współczesnych modeli jest mniej więcej trzykrotnie niższa. Widzieliście już szczotkę, teraz czas zobaczyć na część tą z mopem. Zobaczcie, mamy tutaj mopa. Ten mop nie jest w żaden sposób ani soniczny, ani wibrujący. On nic tutaj się w nim nie obraca, to jest po prostu szmatka, która, uwaga, jest ciągnięta za odkurzaczem. I na nią delikatnie, mam tutaj takie otworki, skapuje sobie woda. Co to oznacza? To oznacza, że do takiego delikatnego przemycia, do odświeżenia podłogi jest ok. Ale jeżeli chcecie wysprzątać coś, co Wam się powylewało, albo coś, co zaschło, ten odkurzacz się po prostu do tego nie przyda, bo to nie jest ta klasa cenowa. Kolejna kwestia to zbiornik na wodę i zbiornik na kurz. Tak, siłą rzeczy on jest tutaj dzielony, jak widzicie. Mamy tutaj taki koreczek, który po uchyleniu odsłania nam wlot do wody i tutaj na górze, zaraz na przebitce zobaczycie to dokładniej, jest pojemnik na sam kurz. Przez to, że woda tutaj jest po bokach, on siłą rzeczy jest troszkę mniejszy niż mógłby być, ale dzięki tej stacji wcale tej wielkości nie odczuwamy. Popatrzcie teraz, jak wygląda w takiej codziennej pracy ta część odkurzacza. Oczywiście poza wieżyczką z lidarem znajdziemy tutaj takie tradycyjne czujniki, w tym taki czujnik kinetyczny. Jak widzicie, on tak fajnie pracuje. To jest czujnik ten zderzeniowy, który w przypadku starszych modeli Roomby On odpowiadał tak naprawdę za uderzanie w meble, za nawigowanie, za rozpoznawanie przeszkód. Ale tutaj jest wspierany przez też czujnik uskoku, czujnik rozpoznawania powierzchni, czujnik przeszkód, więc nieźle, jeżeli chodzi o takie kombo tych czujników, które mają sprawić, że sprzęt będzie sobie radził sensownie w przestrzeni, nawet tej troszeczkę zagraconej. Jeżeli chodzi o taką klasykę, jeszcze chciałbym Wam pokazać kółko, jak zwykle w przypadku tej marki, dobrze resorowane, dobrze sprężynowane, takie lekko gumowane i kółko tutaj przednie, takie kierujące. To wszystko w praktyce jest bardzo proste, ale też sprawdzone i wiemy, że radziło sobie dobrze tyle razy, więc teraz też nie powinno być z tym problemów. No nie, zapomniałem o takim detalu, który nawiązuje do stacji, który sprawia, że ten odkurzacz wygląda ciekawie. Ciekawie to znaczy, zobaczcie, dalej mam tą fakturę nietypową, taką chropowatą. Wygląda to ciekawie, podoba mi się to, ale skoro już jesteśmy przy takim szczegółowym widoku tego robota, chciałbym Wam coś pokazać. O właśnie, a propos tych uderzeń i zderzeń. Mam nadzieję, że teraz to widać. Tutaj jest taka rysa, której się robot nabawi poprzez uderzania. Tutaj na wieżyczce lidaru też kilka rysek znajdziecie, bo on próbuje wjeżdżać pod meble i pod moje bez problemu wjeżdżał, ale no tak bezkolizyjnie do końca to nie jest i przyjrzyjcie się jeszcze raz. Więc jeżeli macie niskie meble, ja bym najpierw zmierzył, czy jednak nie będzie trzeba dołożyć do takiego urządzenia, które będzie miało tą wieżyczkę ukrytą. Teraz chciałbym, żebyście troszeczkę popatrzyli, jak ten robot pracuje. Niech on się pokaże w różnych okolicznościach przyrody, a ja Wam co nieco opowiem, czego możemy się w ogóle po nim spodziewać. Jak już wspomniałem, na pokładzie znajdziemy moc ssącą na poziomie 7000 paskali z gumową szczotką z włosiem. Szczotka boczna pozwala czyścić narożniki krawędzie, a nakładka mopująca została wykonana z mikrofibry. Niech nie zwiedzie Was ta niska półka odkurzacza, ponieważ znajdziemy tutaj funkcję znaną z wyższych modeli, czyli Smart Scrub. Co to znaczy? To znaczy, że robot potrafi aktywnie szorować podłogę. Jeżeli znajdzie większe zabrudzenie, będzie po prostu częściej jeździł w tym miejscu i będzie starał się je precyzyjniej doszorować. Urządzenie jest wyposażone w system LiDAR ClearView, które pozwala szybko i precyzyjnie mapować przestrzeń. Wykrywanie dywanów natomiast jest o tyle istotne, że możemy łączyć sprzątanie, gdzie w jednym cyklu urządzenie będzie mopowało i odkurzało. No oczywiście, skoro Roomba i iRobot, to mam tutaj aplikację, która cechuje się prostotą. Tak, prostotą, intuicyjnością i trzeba od razu powiedzieć, że Roomba Home, ta odświeżona aplikacja do nowych robotów marki, cechuje się w zasadzie tymi samymi kwestiami, które można było spotkać w poprzedniku, aczkolwiek troszeczkę zmodyfikowano samą procedurę rozpoczęcia sprzątania. Dzięki aplikacji możemy ustawić indywidualne harmonogramy pracy robota. Urządzenie obsługuje trzy sposoby uruchamiania. Mamy asystenta głosowego, aplikację Roomba Home lub tradycyjnie poprzez naciśnięcie fizycznego przycisku na obudowie robota. Możemy samodzielnie dostosować moc ssącą do tego, jak urządzenie będzie musiało radzić sobie z brudem, czy jest bardziej brudno, czy mniej.
I jeżeli chodzi o ta moc, będzie regulowana w trzech trybach, mopowanie tak samo. Według producenta urządzenie będzie w stanie pracować nawet 75 minut, natomiast czas ładowania będzie wynosił do 3 godzin, maksymalny poziom hałasu to 68 dB. A teraz czas na przegląd aplikacji, bo to ona sprawia, że z urządzenia korzysta się bardzo przyjemnie i intuicyjnie. Główny ekran wita nas mapą, którą nasz robot przygotował. Dalej możemy wybrać sobie, czy robot będzie sprzątał według mapy, czy według punktu. Możemy przejrzeć sobie harmonogramy sprzątania. No i to jest bardzo fajne, bo na te krótkie harmonogramy, kiedy chcieliśmy, żeby robot punktowo nam coś wysprzątał, one pokazują dokładnie ślad robota i pokazują też linią, gdzie na przykład było mopowane. Te kolory są inne, jak widzicie. Mamy zielony, mamy kolor niebieski i widać, gdzie co się działo. Te okręgi, które widzicie, to są okręgi wokół nóżek. Wokół nóżek mebli oczywiście. I to jest ciekawa sprawa. Wybieramy sobie konkretny cykl. W tym cyklu możemy wybrać sobie sprzątanie miejscowe. W sprzątaniu miejscowym chodzi o to, że robotowi wyznaczamy taki kwadrat metr na metr i on w tym kwadracie będzie sobie radośnie sprzątał, a sprzątanie będzie polegało albo na odkurzaniu, albo na mopowaniu i odkurzaniu, albo tylko na mopowaniu. Oczywiście możemy edytować mapę, którą robot nam rozpoznał automatycznie i tutaj muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o porównanie do na przykład droższych modeli Roborocka, no to ta mapa jest po prostu słabsza. Bardzo fajną funkcją jest możliwość sprawdzenia stanu technicznego robota, to znaczy co trzeba już w nim wymienić. Możemy podejrzeć, czy filtr, czy jakieś inne akcesoria wymagają wymiany. Możemy podejrzeć sobie takie samouczki, jak korzystać ze sprzętu i mamy bardzo szczegółowy tak podręcznik użytkownika. Jak widzieliście, aplikacja jest naprawdę intuicyjna, jest troszeczkę inna niż aplikacja poprzednia, ale moim zdaniem nie będzie tutaj niczego skomplikowanego dla osób, które albo miały do czynienia ze starym iRobotem, albo dopiero z nim przygodę zaczynają, bo ciągle widać, że marka stawia na prostotę. No i o ile dotąd zbytnio się nie czepiałem, jakichś takich wad istotnych tego sprzętu nie znalazłem, tak teraz będzie troszeczkę mniej łaskawie dla 105. Dlaczego? No bo jeżeli chodzi o jej inteligencję, to z nią bywa średnio. Dlaczego średnio, zapytacie? No cóż, przede wszystkim robot, w przeciwieństwie na przykład do Roborocka, do którego będę wracał, on nie potrafi tak sprzątać bardziej liniowo. To znaczy, jeżeli chodzi tutaj o ten sposób przemieszczania się, mimo lidara, ja ciągle widzę, że urządzenie ma tendencję do tego, żeby te ruchy były troszeczkę nieskoordynowane, troszeczkę niepłynne, troszeczkę mniej długie po całości pomieszczenia, jeżeli o tak chciałbym Wam pokazać. I robot czasami potrafi kręcić się w miejscu. To oznacza, że po prostu może wjechać gdzieś, gdzie już był kilka razy, gdzie powinien to miejsce kojarzyć i w jakiś sposób łatwo teoretycznie przynajmniej z niego wyjechać, ale na przykład utknie między nóżkami krzeseł albo utknie pod kanapą. Tylko w tym momencie się zastanawiam, czy W tej półce cenowej za 1250 zł te okazjonalne błędy sprzętu, jakie się pojawiają, kiedy nasza Roomba rzeczywiście potrafi się przywiesić albo dłużej nad czym zastanowić, czy to urządzenie dyskwalifikuje w połączeniu, w nawiązaniu do całości. Bo moim zdaniem nie. Ale to jest taki wybór dla osób, które chcą mieć tanio sprzęt markowy, sprzęt uznany, sprzęt, który będzie po prostu i waszym gościom z czym się kojarzył, i wam będzie się kojarzył z długim wsparciem, z możliwością łatwego zakupu części, z prostotą aktualizacji, z prostotą obsługi, z fajną apką. To wszystko tutaj stanowi takie proste, fajne kombo, ale to kombo ciągle stanowi bilet wstępu do świata takich bardziej zaawansowanych robotów. No i też nie oszukujmy się, bo tutaj Roomba zrobiła taki ukłon w stronę mniej zamożnych klientów albo w stronę klientów, którzy po prostu nie widzą potrzeby inwestowania w tego typu sprzęty większych sum. I tutaj mamy coś, co kosztuje naprawdę niewiele i 105 dopiero nam otwiera, jest na samym szczycie tej drabinki kolejnych modeli, który troszkę jest. I tak naprawdę, jeżeli będziemy pamiętali o tym, że my tutaj w przypadku tej Roomby korzystamy z robota absolutnie podstawowego, doposażonego tylko w tą stację, która potrafi go opróżnić. Jeżeli będziemy to mieli z tyłu głowy, to myślę, że te wady, o których wspomniałem, można zaakceptować. Ale jeżeli ktoś liczy, że za 1250 zł kupi markowy sprzęt, który będzie odkurzał tak jak dwukrotnie droższe Chińczyki, to się przeliczy. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że do czegoś Wam się to nagranie przydało. Jeżeli tak, proszę o lajka, proszę o subskrypcję. Trzymajcie się i do zobaczenia.